Prezesie, turniej, który miał się odbyć pierwotnie w lipcu, przełożono teraz na drugi weekend sierpnia. Jest już duże zainteresowanie tym turniejem?
Tak, jest spore. To też mimo wszystko jest okres wakacyjny, ale mimo wszystko cały czas przedsiębiorstwa się do nas zgłaszają. No w pierwotnym terminie nie udało się go rozegrać, ze względu mieliśmy tu problemy z obiektami, z pogodą, także zdecydowaliśmy się przełożyć na tego piętnastego sierpnia.
Już wiadomo, jak będzie wyglądał system rozgrywek w tym turnieju?
Cały czas czekamy na zgłoszenia, zostały ostatnie miejsca. Tak jak zawarliśmy sobie w regulaminie, po zamknięciu listy uczestników wyłonimy sobie jakiś system rozgrywek, tak żeby był jak najbardziej atrakcyjny dla uczestników.
No właśnie, bo chodzi o to, żeby jak już przyjdą zawodnicy, to chcą pewnie dużo meczu rozegrać, tak?
Tak, ten turniej jest u nas kolejnym etapem otwarcia się klubu na środowisko biznesowe. Proponuję też taką formę współpracy. Wydaje mi się, że same wydarzenie będzie bardzo atrakcyjne. Tutaj będziemy rozgrywać mecze na Stadionie Miejskim w Kępnie. Chodzi o to, żeby też wspólnie się pobawić.